Witam Was bardzo serdecznie. U Was dwudziesta pierwsza, u mnie trochę inna godzina, za moimi plecami słynna Pennsylvania Avenue, a tam, tam daleko na końcu Kongres Stanów Zjednoczonych, a przede mną Biały Dom. I stąd dzisiaj będę komentował to, co dzieje się ciekawego w polskiej i amerykańskiej polityce, moi drodzy, a Was proszę o lajki i już za chwilę wracamy. Tym razem z Waszyngtonu, a dużo się dzieje. Nie znaleźliśmy na razie amerykańskich doradców, którzy mają pomóc PiSowi w wyborach, za to znaleźliśmy, w tym sensie, że okazuje się, przyjedzie do Polski nowy amerykański ambasador. I to będzie bardzo ciekawa wiadomość dla wielu w Polsce. Zapraszam. Proszę Was o lajki i proszę Was także o komentarze. Piszcie, skąd oglądacie Miśka wieczorową porą. Na razie nie spotkałem amerykańskich doradców, którzy mieliby pomagać Karolowi Nawrockiemu w wyborach, natomiast gruchnęła wiadomość, że będzie nowy ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce. I to jest, proszę Państwa, wiadomość, która może niektórych bardzo zdziwić, ponieważ z jednej strony Thomas Ross, nowy ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, to człowiek, który z całą pewnością nie będzie należał do sympatyków obecnego premiera i Koalicji Obywatelskiej. To jest człowiek, który jest, dobrze zna się z Adamem Bielanem, jednym z głównych spin doktorów i polityków PiSu, występował już w telewizji Braci Karnowskich i jest człowiekiem, który o Polsce ma pogląd kształtowany przez tamtą stronę. Ale kochani, ten pogląd o Polsce nowego ambasadora jest już ukształtowany także przez to, kim jest, skąd pochodzi. Jest człowiekiem o bardzo mocnych i twardych żydowskich korzeniach i żydowskiej świadomości. Jest człowiekiem, który zdaje sobie sprawę, jak ważną rolę w historii Polski odegrali Żydzi. I nie jest człowiekiem, który przyjeżdża do naszego kraju z jakimiś antypolskimi uprzedzeniami. I to jest bardzo dobra wiadomość. Natomiast jest również człowiekiem, nie do końca przez naszych kolegów z Prawa i Sprawiedliwości o wszystkim po prostu poinformowanym. Bo mogę wam zaręczyć, że nowy pan ambasador nie miał pojęcia o tym, że rząd Prawa i Sprawiedliwości i pan minister Rau chwilę po tym, jak Hamas napadł na Izrael i kiedy cały cywilizowany świat solidaryzował się z Izraelem, to pan minister rządu Prawa i Sprawiedliwości Rau zaprosił ambasadorów państw arabskich i zaczął na tym spotkaniu krytycznie odnosić się do Izraela. W chwilę po tym, jak Hamas mordował Żydów w Izraelu. O tym akurat pan nowy ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce nie wiedział, bo tymi rzeczami PiS się nie chwali. Jak również tym, kochani, że głosowali przeciwko Izraelowi w O N Z-cie. Tym się też przed nowym ambasadorem nie chwalą. I powiem wam też szczerze, że Pan ambasador z całą pewnością nie wie, czym jest środowisko kiboli w Polsce. A to jest środowisko, które, jak wiemy, bardzo mocno jest związane z naszym prawicowym, pisowskim kandydatem na prezydenta. I wydaje mi się, że no, niektóre hasła polskich kiboli przetłumaczone na angielski mogą się bardzo nowemu panu ambasadorowi nie spodziewa, nie spodobać. I jestem ciekaw, szczerze mówiąc, jak pan ambasador do tego będzie się odnosił. Bo powiem wam szczerze, że w Polsce w ciągu ostatnich paru lat zmienił się stosunek polskiej sceny politycznej i klasy politycznej do Izraela. Ja pamiętam, jak była głosowana ustawa o I P N-ie, to ja byłem jednym z bardzo, ale to bardzo niewielu ludzi, którzy byli przeciw. Platforma Obywatelska się wtedy wstrzymała, a Prawo i Sprawiedliwość oczywiście głosowało za. Tak duży był lęk także po stronie opozycji, by nie powiedzieć czegoś, co można by było potraktować jako prożydowskie czy prosemickie. A teraz proszę bardzo, moda najwyraźniej na to, żeby jednak być po stronie Izraela, zobaczycie, do Polski wróci. I to będzie strasznie zabawne, jak będziemy teraz widzieli najrozmaitszych antysemitów, którzy w związku z tym, że będzie nowy ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, będą udawać na wyprzódki, że antys- antysemitami nie są. Natomiast my się oczywiście nikomu oszukać nie damy, a nowemu ambasadorowi życzymy w Polsce wszystkiego co najlepsze, bo wiemy doskonale o tym, że to jest ambasador, który przyjeżdża do naszego kraju z bardzo dobrą wizją stosunków polsko-amerykańskich i także polsko-żydowskich, bo one wszystkie jakoś się ze sobą łączą. Natomiast oczekiwania Prawa i Sprawiedliwości z jednej strony, czy kogokolwiek innego, że sam fakt takiego, a nie innego ambasadora jakoś znacząco wpłynie na sytuację polityczną czy wyborczą w Polsce, są moim zdaniem na razie za bardzo, znaczy są przedwczesne. Bo na razie Donald Trump mówi o bardzo wielu krajach. Mówi o tym, co by chciał zmienić w Kanadzie, co by chciał zmienić w Wielkiej Brytanii. Na razie jeszcze nie wspomina o tym, czy chciałby coś zmieniać w Polsce. Jak zacznie wspominać, to niektórzy będą mieli problem. Ale ci, co będą oglądali Miśka wieczorową porą, jako pierwsi się na pewno o tym dowiedzą. A więc subskrybujcie kan- mój kanał i dawajcie mi lajki. Słuchajcie, stawiajcie mi lajki z Waszyngtonu, was dzisiaj pozdrawiam. Stawiajcie, stawiajcie lajki i piszcie, skąd oglądacie Miśka wieczorową porą. A ja wam dzisiaj jeszcze w moim subiektywnym podsumowaniu opowiem o tym, że kolejnym pisowcem, który ma poważne kłopoty z wymiarem sprawiedliwości, jest pan Mariusz Błaszczak. I ta sprawa tym razem nie jest w ogóle śmieszna, bo czasem ich sprawy kryminalne są śmieszne, czasem są bulwersujące z takich powodów moralnych, a ta sprawa jest podwójnie ohydna. To sprawa bowiem dotyczy tego, że pan Błaszczak, będąc ministrem obrony narodowej, chciał uderzyć w rząd Donalda Tuska. Chciał uderzyć w samego Donalda Tuska, chciał uderzyć w partie opozycyjne. I to uderzyć w sposób najbardziej z możliwych haniebny, czyli kłamstwem dotyczącym polskiej obronności.
Pamiętacie Państwo, że w kampanii wyborczej w pewnym momencie pojawił się taki wniosek, czy taka, taki, tak, taki, te, te, takie hasło, że rzekomo rząd Tuska miał plany, które powodowały, że mieliśmy oddać pół Polski Rosjanom, plany obrony na linii Wisły i tak dalej. Dzisiaj Gazeta Wyborcza ujawnia, jak cała ta sprawa była grubymi nićmi szyta, jak fałszowano, jak próbowano wyciągać z dokumentów to, co akurat pasuje pod tą tezę, a przy okazji ujawniano tajemnice państwowe. Ci goście, by utrzymać się przy władzy, by dowalić swoim oponentom politycznym. Pan Błaszczak dopuścił się tego, że jako minister obrony narodowej złamał tajemnicę państwową. Proszę państwa, człowiek, który nie zwrócił uwagi na to i łgał na temat ruskich rakiet, które latały nad Polską. Człowiek, który doprowadził do tego, że pisowscy generałowie, ale generałowie i Polacy, prawda, a sympatycy PiSu podawali się do dymisji, bo nie mogli już z Błaszczakiem wytrzymać. Ten człowiek w swojej obłędnej politycznej nienawiści do politycznych przeciwników posunął się do tego, że sprofanował urząd, który pełnił. Sprofanował urząd ministra obrony narodowej. Dzisiaj ma kłopoty z prokuraturą i nie jest jedynym, jak wiecie, politykiem Prawa i Sprawiedliwości, który takie kłopoty z prokuraturą ma. Co oczywiście nie zmienia faktu, że Prawo i Sprawiedliwość w dalszym ciągu jest bardzo poważną siłą polityczną. I ja się cieszę, że dzisiaj znowu pojawiły się komentarze, które potwierdzają to, o, co, o czym mówiłem. Dzisiaj w Gazecie Wyborczej, nie trudno ją posądzać o jakąś nienawiść do Tuska, jak niektórzy mnie posądzają. Dzisiaj w Gazecie Wyborczej jest dokładnie analiza, która pokazuje, ani Trzaskowski, ani Platforma nie mogą być jeszcze niczego pewni. Te wybory nie są rozstrzygnięte i te wybory będą się rozstrzygały, moim zdaniem, tak naprawdę do ostatniego momentu. I dzisiaj w dużym stopniu, moi drodzy, o kampanii wyborczej, o jej dynamice, to jest bardzo gorzkie, co teraz powiem. W mniejszym stopniu decydują mądre posunięcia Trzaskowskiego, Nawrockiego, Hołowni, Mentzena, mówię tu o głównych kandydatach, a w dużo większym stopniu decydują wtopy i porażki poszczególnych kandydatów. Wchodzimy w taką kampanię wyborczą, jakiej do tej pory chyba nie mieliśmy, w którym nie interesujemy się to, co mają do powiedzenia, nawet jeżeli są kontrowersyjne rzeczy, jakie są pomysły kampanijne, a coraz bardziej musimy się interesować po prostu, na czym który kandydat wpadł, wtopił, czy powiedział jakieś głupstwo. Natomiast mam nadzieję, że ci, co oglądają Miśka wieczorową porą, codziennie o dwudziestej pierwszej z głupstwami, przynajmniej na antenie mojego kanału, nie mają za często do czynienia, chyba że o nich opowiadam. A dzisiaj, jak widzicie, z mroźnego, ale słonecznego Waszyngtonu. Pozdrawiam Was i bardzo proszę o lajki.
Słuchajcie, a skoro już jestem w Waszyngtonie, to też troszeczkę takich ciekawostek historyczno-politycznych. Za moimi plecami, widzicie, to jest Hotel Willard. Zaraz koło Białego Domu. Tutaj za moimi plecami jest Biały Dom, tam jest Kongres, to jest Hotel Willard. Ich słowo lobby, słowo lobbista pochodzi właśnie od lobby tego hotelu. Tutaj e, spotykali się ludzie z Białego Domu i ludzie z Kongresu i z ludźmi, którzy załatwiali różne sprawy w lobby tego hotelu. I stąd właśnie wzięło się pojęcie lobby jako człowieka, który spotyka się z politykami i załatwia różne sprawy. To nie zawsze miało kontekst negatywny, to w Stanach Zjednoczonych jest już w ogóle prawem normowanym, podobnie jak w Polsce, ale nie o lobbingu teraz rozmawiamy, tylko o tym, skąd się lobbing wziął. Przy okazji ten piękny hotel za moimi plecami to właśnie, moi drodzy, kolebka światowego lobbingu. Kochani, a ja spod pomnika generała Pershinga w Waszyngtonie żegnam się już dzisiaj z wami. Bardzo was proszę o lajki, proszę o sponsorowanie mojego kanału. Codziennie, jak zwykle, będziemy się wideo widywać i komentować najważniejsze wydarzenia polityczne w kraju i za granicą. Do zobaczenia.